Jak w Excelu utworzyć link do strony WWW ze zmiennym parametrem? Mam tu adres strony Google, która wyświetla wyniki wyszukiwania na dany temat. Poszukam informacji na temat znajdujący się w komórkach. Kopiuję do schowka adres strony, a następnie w komórce wpisuję funkcję równa się hiperłącze i w nawiasie w cudzysłowie wklejam adres strony, usuwając, zobaczcie, z niego to wybrane słowo, zostawiając znak równa się. Domykam cudzysłów i teraz dołączam tekst, czyli znak Shift i 7, zwany ampersandem, z komórki A2. Domykam nawias, naciskam Ctrl Enter i kopiuję ten wzór do ostatniego wiersza. Sprawdzam, czy działa. Klikam pierwszy link. Pojawiają się wyniki wyszukiwania wybranego słowa. Jeszcze test na drugi link. Też działa i trzeci również. Funkcje, których użyłem, widzicie w wierszu 8 oraz 10, wersja polska i angielska. W taki sposób w Excelu można utworzyć link do strony WWW ze zmiennym parametrem.